Hej, hej, z tej strony Arleta z Krzakowiska. Wybierzecie się ze mną do ogródka zobaczyć, co teraz kwitnie. To jest samosiejka, która znalazła się u mnie nie wiadomo skąd, pewnie się przesiała od sąsiada, ale zostanie, bo pełno jest na niej zapylaczy. Podobnie jak na krokusach, które są chętnie oblatywane przez zapylacze. Mam też wrzośce, w przeciwieństwie do wrzosów te kwitną wczesną wiosną. Dobrze, że mają tak intensywny kolor, bo w przeciwnym razie byłyby słabo widoczne. Jest troszkę tej kwitnącej drobnicy. Mam jeszcze w ogródku miodunkę, której tutaj akurat nie mam na zdjęciach, ale zobaczcie to, to jest królowa mojego wczesnowiosennego ogrodu. Kalina bodnancka Dawn. Wypatrzyłam ją kiedyś, będąc na wycieczce we Francji i pokochałam miłością od pierwszego wejrzenia. Stwierdziłam, że to nic, że to nie ten klimat dla niej, że może ona nie przeżyje, ale ja ją chcę mieć. Najwyżej nie będzie kwitła co roku, ja na nią poczekam. Natomiast od samego początku, od posadzenia nie było z nią żadnego problemu. Ja mieszkam w strefie mrozoodporności 6A. Zawsze odkąd pamiętam, kwiaty są. Te kwiaty są też bardzo chętnie oblatywane przez różne pszczółki, trzmiele, motyle. Wszystko tutaj bzyczy, buzuje. Roślina jest też duża, to jest już taki dojrzały krzew, więc ma tych kwiatów naprawdę z każdym rokiem coraz więcej. Kwiaty we wczesnej fazie są intensywnie różowe, potem się otwierają i rozbielają. Kwitnienie trwa stosunkowo długo, u mnie zwykle od połowy marca do połowy kwietnia, na pewno 3, a czasami i ze 4 tygodnie. Pokrój tej rośliny jest taki, że u dołu jest dosyć wąska i rozszerza się górą. Pokrojem przypomina na przykład lilaka. Najlepiej wygląda na tle zimozielonego żywopłotu. Wtedy wszystkie te ukwiecone gałęzie są bardzo dobrze widoczne. Jestem nią absolutnie zachwycona, to jest królowa mojego wczesnowiosennego ogrodu. Jak jest królowa, to musi być też jej dwór. Obok kaliny rośnie leszczyna concorta, taka z pokręconymi gałązkami. Co prawda jej kwiaty nie są jakieś bardzo mocno ozdobne, ale ten żółty, intensywny kolor jest dosyć dobrze widoczny i taki radosny. Wprowadza taki miły wiosenny klimacik. Na tle brązowych gałązek ten żółty kolor jest dobrze widoczny. I tak jak tutaj widać, razem z kaliną oraz runianką japońską, która rośnie na dole, tworzą taką trójcę roślin, które są zgrupowane razem ze sobą. No i można o nich już powiedzieć, że tworzą taką wczesnowiosenną kompozycję.
A tutaj przenosimy się już do mojego przedogródka. Kalina jest widoczna już od samego wejścia do domu i pachnie i wabi, żeby pójść w jej stronę, bo nie powiedziałam Wam, ale ten zapach jest wręcz odurzający. Z przodu domu są drobne kwiatuszki, ale w dużej masie. To jest runianka japońska, która nie ma jakichś bardzo ozdobnych kwiatów, nie jest ona traktowana jako roślina ozdobna z kwiatów. Bardziej patrzy się przy jej wykorzystaniu na liście, bo jest to roślina zimozielona. Natomiast kiedy tych roślin jest dużo, kiedy zadarniona jest cała ta powierzchnia, no to widać te kwiatuszki, pomimo tego, że one są drobniutkie. Te fioletowe kwiatki to krokusy, ale akurat z tej strony domu już przekwitły. Za chwilę będą startowały narcyzy, czosnki ozdobne, a w tle widzimy ciemierniki, które są posadzone razem z bodziszkiem korzeniastym, który pomimo, że nie jest rośliną zimozieloną, to niemalże tak się zachowuje, bo te liście są cały czas świeże. Teraz przenosimy się na bok domu, gdzie jest rozpięta ogromna róża, która nazywa się podobnie jak wygląda, czyli och, wow. <laughs> Róża jest przycięta, przycinanie krzewów wiosną jest dla mnie priorytetem. Wiem, że muszę wykonać to szybko, sprawnie, na to, żeby te drzewa i krzewy nie traciły energii na dostarczanie jej w te końce pędów, które ja i tak będę obcinała. Natomiast, żeby nie było tak kolorowo, nie wszystko jeszcze jest zrobione w moim ogrodzie. Byliny są ruszone tylko w niektórych miejscach. Widać, że już się zieleni, już tu przydałoby się zrobić porządek, ale wszystko po kolei. Na początek krzewy, później przyjdzie czas na byliny. Te badyle są suche, one tutaj nie powodują żadnej straty energii u tej rośliny, w niczym jej nie przeszkadzają. No, poza tym, że dla mnie jest to niezbyt ładne, estetyczne, ale tak jak mówię, jest jakaś kolejność ogrodowych prac i to jeszcze czeka. Także łączę się ze wszystkimi osobami, które jeszcze nie mają zrobionych porządków na działeczce. Dajcie znać, czy nagrywać Wam takie krótkie spacerki po ogrodzie, czy to jest dla Was interesujące, czy zostać tylko przy treściach merytorycznych. Pozdrawiam!